Ra-ta-ta-ta-ta-ta, ASTROPANNA, na, płaczę jak Santana, na, na. Ra-ta-ta-ta-ta-ta, ASTROPANNA, na, płaczę jak Santana, na, na. Ty do mnie pa, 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 miałem cię za brata. Teraz będzie płacz, płacz, to płacz jak Santana. Jebać te węże, bo to syf. D S R zapinam dosyć.
Deser zapinam dosyć, jabłko mnie męczy to bosy.
Jabłko mnie męczy to bosy. Twarze latają po nocy. Śmieci teraz płacze jak ASTROPANNA. Astro śmieciu płacze jak ASTROPANNA. Znowu do laptopa trajebany ryj. Znowu mi pierdolą, że pojebany. Ra ta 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 ta, ASTROPANNA, na, płacze jak Santana, na. Ra ta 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 ta, ASTROPANNA, na, płacze jak Santana, na, na. Ra ta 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 ta, ASTROPANNA, na, płacze jak Santana, na, na.